Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Przegląd tego, co w gminie najlepsze, czyli występy czterech zespołów regionalnych i dwóch orkiestr dętych przy słonecznej, ale nieupalnej pogodzie, tak wyglądały obchody tegorocznego Święta Lubnia.
Tak, oczywiście w tym roku postawiliśmy na naszych, bo uważamy, że nasi mieszkańcy, nasi po prostu twórcy są najlepsi u nas i chcieliśmy przedstawić po prostu ten nasz potencjał kulturalny, który jest bardzo wielki.
Wiele emocji i tyle samo śmiechu wywołał konkurs na superfaceta gminy Lubień, w którym zawodnicy musieli mierzyć się z nie lada wyzwaniami.
Pomaluśku doimy, nie? No, przewodniczący, jakbyście tak krowie ścisnął, to by was tak wyszło, ile wlezie. Przecie pojedynco, chłopce, no widać, że nie nauczony. Jasia, hej! No nas, cesek, daję zaraz, dobrze ci idzie, no widać, że chłop z role.
Podczas tegorocznego Święta Gminy Lubień został pan wybrany w drodze konkursu na superfaceta gminy Lubień. Jak wyglądała ta rywalizacja i która z konkurencji była dla pana najprostsza, która najtrudniejsza?
No myślę, że wszystkie konkurencje były, jak to się mówi, pod moją rękę. No wiadomo, że najgorsza konkurencja to jest, jak to się mówi, udojenie <laughs> po naszemu, <laughs> jak na ilości nie mleka, tylko wody, nie? To była najcięższa dla mnie konkurencja, a poza tym to człowiek z tymi rzeczami się, oprócz rzucania jajkami, przepraszam, oprócz rzucania jajkami, to wszystko, no, obieranie ziemniaków, jak na gospodarstwie, jak na wsi, tak człowiek pracuje, nie? Nie ma żony, no to trzeba ugotować obiad, czy mu jedzie na ten.
Konkurencja była silna. Spodziewał się pan, że pan zostanie zwycięzcą?
No nie spodziewałem się, że zostanę zwycięzcą. Myślę, że na pewno trzecie miejsce zajmę. Największym moim rywalem to był sołtys wsi Krzeczów. No przewodniczącym szanse były, nie? Obecnym jak i byłym, ale największą konkurencją dla mnie, zagrożeniem był sołtys wsi.
To jakim mężczyzną powinien być ten tytułowy superfacet?
No mówię, że jak to się mówi, jak na wsi, no, jak do ludzi, do Boga i do roli. I miłować rolę, pracę na wsi.
Wesoło było również podczas konkursu na super rodzinę. Tu lepsza okazała się rodzina Kowalów z Tęczyna.
Wracamy się po dzieci. Mamućki nawlekają z makaron. No, szybciutko, szybciutko. Ojej, zygzakiem, zygzakiem, ale tak.
Co najciekawszego pana tutaj przyciągnęło?
Te zespoły, które mamy tutaj regionalne, które są z Tęczyn, Krzeczów, Skomielna, co przyjeżdżają, i trzeba podtrzymywać tradycję wiejską i żeby to kultura się dalej rozwijała wiejska, nie ino do miasta, ale wracać na wieś.
Poszło.
Każda szanująca się impreza musi mieć swoją gwiazdę wieczoru. W Lubniu w tej roli wystąpił myślenicki Dixi Band.
Lay down my sword down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside.
Dziękujemy po pierwsze panu wójtowi gminy Lubień za zaproszenie. Bardzo fajna impreza. Bardzo nam jest przyjemnie, że możemy dzisiaj tutaj uświetnić tą imprezę, a szczególnie jeszcze nam przyjemnie jest, że jesteśmy dzisiaj jakby gwiazdą tego wieczoru.
Lay down my sword and shield, down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside, gonna lay down my sword and shield, down by the riverside, started work no more. I'm gonna start it work no more.
Oczywiście święto gminy Lubień to nie jedyna impreza, która czeka tutaj w Lubniu podczas tegorocznego lata. Już niedługo dużo będzie się działo w Tęczynie.
Nie tylko w Tęczynie, ale będzie się działo za tydzień. Zapraszam serdecznie na Puchar Szlaku Solnego i Mistrzostwa Małopolski w kolarstwie w Skomielnej Białej, a również za 2 tygodnie na biesiadę, tradycyjną biesiadę w Tęczynie.